Jesteśmy tutaj razem z Elizą na właśnie jej kanale. No i jeżeli jesteś nowy, to właśnie zostaw subskrypcję na naszych dwóch kanałach, ponieważ mój kanał to jest Sara_play. No i ogólnie zostaw też łapkę pod tym filmem, ja będę ogólnie wspomagała Elizie, a Eliza może wam jakieś jedno chociażby słówko tak na dzień dobry powiedzieć.
<laughs> To tak, będę dzisiaj pokazywać ubiory, moje zwierzęta i domki.
I może tak nie wszystkie domki, dlatego że ich jest naprawdę sporo, więc może dwa domki by się przydały pokazać, więc zapraszamy!
No tak. Czyli tak, niektóre są niezrobione, ale będą zrobione. No tak, który pokazać. Mam kilka domków.
No to może taki ładny, umeblony domek, może ten, na Malediwach. Więc właśnie gramy tutaj w Avakin Life, no.
Okej.
Więc Eliza, może opowiesz coś o sobie?
Muzyczka leci. Tu można usiąść sobie, czytać książkę, poleżeć.
A powiesz nam o czymś o sobie? Co lubisz robić na przykład?
Najbardziej lubię to robić. Poleżeć sobie.
A w prawdziwym życiu? <gasps>
No, rysować, malować. No i chyba <laughs> zastanowię się. No i tu też można sobie... A, Sara, ratuj mnie. Okej.
Eliza ma 13 lat, czyż nie, Eliza?
No.
Więc no.
Jaka muzyczka tu? A, no spoko. Czyli tak. Tu jest
To jest właśnie taki domek na Malediwach.
mata yoga. Mata yoga. Możesz zaraz zobaczyć, jak medytuję.
A co na przykład lubisz jeść?
Może kanapki.
Pewnie najbardziej cukierki.
No tak. No i tak robię ćwiczenia jogijne. No niestety nie powstał. No. Czyli tak, to jest to samo. Leżaczek. Sobie siedzę na kaktusku. No. Tu muszę dołożyć krzesło, ale dołożę.
No, więc tutaj ogólnie jest łazienka i my przechodzimy chyba już do drugiego domku.
<laughs> Dobra. Okej, okej. Muzyczka leciała. No.
No.
Teraz drugi dom.
Mhm. Więc następnym domem, który Eliza wam będzie pokazywała, to jest, Eliza?
<laughs> Tak szybko już nakreśliłam. Już się ładuje. W końcu, no. Czyli tak, tu jest toaleta. Zwykle idziemy dalej. I fortepian. Możecie posłuchać.
No, ale nie przedłużając tej gry na fortepianie.
Idziemy dalej.
Możecie się pochwalić w komentarzu, czy na czymś umiecie grać, bo ja umiem na ukulele, taki mała gitarka. A ty, siostro?
<laughs> Słuchać muzyki.
No, siostra niestety nie umie na niczym grać. <clears throat> Chyba że w komputer, no to...
No to tak, no to.
No. Ale nie znam chyba jeszcze osoby, która nie umie grać w komputer.
I po dorośli umie? Czy dorośli umią?
No, pewnie tak.
Idziemy dalej do mojego pokoju.
Tutaj przepraszamy za psa, bo po prostu lubi szczekać.
To jest mój pokój. Przesunę się. Tu można się malować. No. Teraz idziemy do Sary pokoju. Tak wygląda pokój. Właśnie tak.
Jakiegoś psa, jednorożca i samochodzik i wielbłąda.
Psa. Jednorożca baby. Wielbłąd.
Amerykański pies, ja też takiego mam.
No i na koniec Sara doda.
<clears throat> Nie, na koniec Eliza doda.
Dziękuję za obejrzenie. Wpadajcie do Sary, kanale dajcie subika. I miłego dzionka.